Siemanko mroczki, ja jestem Wroniasty, a dzisiaj wam pokażę, w jaki sposób z takiej kwoty, czyli jak płacimy załóżmy 50 to w karta, jak dorobić się dosyć drogich skinów. Ale przed otwieraniem skrzynek pamiętajcie, że jeżeli wpiszecie w kodzie polecającym WRONKA z dużej, to wtedy otrzymacie darmowe złoty 50, za które będziecie mogli otworzyć darmową skrzynkę, z której potem naprawdę możecie wygrać drogie skiny, także zapraszam do poprzedniego odcinka, a teraz zaczynamy. Ja już się nieco zorientowałem w tych skrzynkach. Ogólnie skrzynek CSGO od g4skins w ogóle nie polecam otwierać, bo no one po prostu nie są opłacalne. Załóżmy, otworzymy takiego Milspeka, ale to otwarcie, bo nie chce mi się marnować pieniędzy. I patrzcie, to będzie na 100% na minus. No i widzicie, jesteście złotówkę na minus. Na przykład jak wejdziecie w skrzynki użytkowników, to tutaj możecie sobie otworzyć naprawdę fajne skrzynki za taką cenę. Ja postaram się z takich małych kwot, jakby 50 na 50, zrobić drogie skiny. Na początku sobie zaczniemy od 1,3 do 1,5 złotego. O, to jest ta skrzyneczka. Na początku testowo otwarcie trzeba się zorientować, co sypie. No i sypnął nam M4. Skrzyneczkę wypada jeszcze raz otworzyć. Jak będzie dwa razy pod rząd jeszcze to M4, to wtedy otwieram. Oj, nie będzie. Czyli teraz sobie otworzymy jedną. Oby był U P2000, nie ma P2000, no niestety. Strata. Sprzedajemy. No i jeszcze raz sobie otworzymy. Ale testowy na razie. Tak coś tak czułem, że... Coś tak też czułem. Jeszcze raz. No, 45 zł, także na spokojnie. Dobra. Jeżeli teraz padnie znowu M4, to otwieram. Tutaj ta skrzynka to taka niepewna. Aj, karamba, no i teraz też nie będzie tego P2000. No. To niech się tak dwa razy pod rząd sypnąć, tylko dwa razy. Raz i raz. No i teraz. Czyli według tej kolejności teraz powinien być P2000. No coś czuję, że ja mam takiego farta, że mi się nie uda. A jednak mamy to, czyli jednak już się trochę odrobiliśmy. No dobra, to sobie pójdziemy na upgradera. Postaram się to jakoś lekko ulepszyć. A na takiego sobie ulepszymy 72%. Dobra, mamy to. Teraz to idziemy sprzedać sobie ekwipunek. Sprzedajemy. No jesteśmy już... Nie, ile tam było? 45? No to jesteśmy tam jakieś 20 już na plus. Dobra. Ale jeszcze raz idziemy. Teraz sobie pójdziemy od 2,6 do załóżmy O! To może być ciekawa skrzynka. Znaczy ile literny kosztuje? U, ledwo, ledwo siadło. 7, 8 zł. No! Taka opłacalna skrzynka. Przy tej skrzynce można zarobić. Uj, karamba. Teraz musi być USP. Teraz musi być USP. Trzeba przeczekać 3 kolejeczki. A jednak nie. Oj, ale bym zrobił 12 zł. No te skrzynki naprawdę jest, zależy jak sypią. Czwarty raz pod rząd. A dalej próbujemy. Jak teraz będzie AK, to otwieram. A nie, jednak USP, dobra. Na szczęście coś przełamało. Teraz myślę, że też będzie USP. Dwa razy pod rząd będzie USP, a potem AK. Dobra, otwieram. Się będę martwił jakąś skrzynkę, jakieś 4 zł. Tylko żeby teraz siadło, to AK. Dobra, siadło. Nice. Sprzedajemy. 49 zł. Powolutku i do przodu, dobra. Teraz polecimy na grubo. 4-5 zł. 50 na 50. Dobra, to sobie od razu otwieramy. To tak odważnie, nie polecam raz otwierać, ale... Aj, karamba, no właśnie. No właśnie. Ale strata, spora strata, jeszcze raz. No nie. Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz. No właśnie, tak się nie opłaca otwierać, tak jak teraz wam pokazuję. Dobra, ta skrzynka słabiutka jest. Mam trzy, a potem możemy sobie zrobić kontrakcik. Potem sobie kontrakcik, uderzymy w kontrakcik. Dobra, no pewnie. 40 na 60. 50 na 50. No tutaj zobaczymy, co to jest. Oj, tutaj, tutaj. Postaramy się w tą M4 uderzyć. No świetnie. Świetnie, świetnie, dobrze. Jeszcze raz jakby wpadł. M4 wpadła w Arikamo, to by było świetnie. Dobra. Jeszcze raz i potem na następną otwieram. Jeszcze raz i potem na następną otwieram. A tam były 3 razy pod rząd te Glocki, także wolę być pewny. Dobra, otwieram. Się będę pitu pitu. O, już 29 zł, no. No nie, ja tu mam pecha.
Dobra, także trzeba na razie przystopować 29 zł. Dobra, zrobię coś szalonego. 15, 20, 15, 20. Mam taką jedną skrzynkę otworzę 50%. Ile ten Guardian kosztuje, skoro... Guardian mi się nie wydaje, no chyba, że to będzie za 4 dychy. No świetnie, no świetnie, tak. 29. No, to by mogło mi załatwić. Nie lubię, no nie lubię, jak zawsze tak klikam to. Dobra, nareszcie. Dobra, teraz musi ten M4 Guardian. Kurde, ja tu mam pecha. Ja to mam pecha, ja to wam powiem, mam pecha. No ale jak tu mówią, teraz trzeba spróbować na takich mniejszych, no bo mam 12 zł tylko. SP90, no to tutaj będziemy tak próbować sobie, potem tak powolutku do przodu. Mam trochę prób. Ja też jeszcze raz. Gdzie się? Dobra, UMP mam, dobra. Mamy zysk, nareszcie jakiś zysk. Zobaczę jedną rzecz. Poziom stylu 8, dobra, to mi się podoba. Nie przeskoczył mi na inny, dobra. No i teraz tam załóżmy, że sobie dwa weźmiemy do 3. I teraz będziemy grać 50 na 50, tak powolutku. Tak powolutku, 50 na 50. Testowe otwarcie. No bo trochę. Dziwnie sypie, no dziwnie sypie, no. Ja nie lubię jak tak. Nie lubię takich, jak jest tak, że dwa razy pod rząd, a ja nie otwieram. No nie. Jezus, dobra. Teraz też nie otwieram. Teraz będzie wtedy to się zirytuje. Bardzo się zirytuje. Dobra, teraz sobie tworzymy. No dobra, trzy otworzymy. Trzy otworzymy. Powinienem jedną otworzyć, ale trzy.
No. No świetnie. Po prostu świetnie. Dobra, może tak się uda. 50 na 50. Dobra, za pierwszym razem otwieram się. A ja mam... Dzisiaj mam dużego pecha, no. Dobra, dobra, przynajmniej Pit Meatheada. Zysk. Sprzedajemy, lecimy dalej. Teraz nadrabiamy. 5. 5,46. Ja w ogóle zobaczę, ile mam skinów tutaj. No tego mam 3 sztuki. Tego też mam 3 sztuki. Se kontrakcik walnął, tak se walnął to wszystko do kontrakciku. No i jednak jakiegoś drogiego tutaj, także... No jestem na minus, nie ma co się oszukiwać. No ale 100% profit, let's go. Aj, się nie opłaca, tej się nie opłaca. To czy tamto? Zobaczymy, jak tutaj Phobos kosztuje. No ale dzisiaj mi słabo sypie, słabo sypie. Jak otwieram testowe, to jest plus, no to jest 3 zł na plus, a na AK build kosztował dychę, skoro się dobrze pamiętam. Znaczy ile ten build kosztował? Militarny. Dobra, siądzie teraz i ile kosztował? 7, no to czyli tamta. Na drugim razem otwieram. Taktyka za drugim razem się otwiera. Prawie zawsze działa. O Jezus. Dobra. No patrz. Teraz wszystko. Wszystko. Jest! Brawo. Dobra, zysk. 8 zł. 8 zł. No i jeszcze sobie może jednego tutaj skina ulepszę. 84 grosze, bo to się najwięcej ulepszy. Dobra, błagam. Siądź, siądź. Dobra, siądzie. Dobra. Jeszcze jednego. No to przewalno kapilarkę sobie weźmiemy, bo jest taka najtańsza, także to tutaj Z. No nie siądzie. Siadło. Dobra. Także już to kontrakcik będzie troszkę lepszy. No troszkę lepszy. No ile będą w tym kontrakciku? 15 zł już jest. Mam jeszcze 8 zł, także 8.5 sobie zadamy do 8,97.
Dobra, spróbujemy tą skrzynkę. No nie jestem na minus sporo, ale... No i... Dobra, otwieram. Mam nadzieję, że wsiądzie. Skrzynka, wierzę w ciebie. Wiem, że sprawdziłaś mi dużo, ale to... Stój. Aj. Jak przewalić cały hajs, Jakub Wrona. Dobra, ulepszymy sobie jeszcze to. No nie siądzie, obstawiam. No i nie siadło. Dobra, idziemy na kontrakt. Albo jeszcze sobie jedną otworzę, taką najtańszą skrzynkę. Właśnie tak jest ryzyko, ja polecam CSGO AC, lepsza stronka, ale 0,23. No! Siądzie. Jakby to siadło. No nie, bo to niebieski. No i teraz M9. Jakby to siadło, to bym był w mega. Dobra. Kontrakcik podpisujemy. Tak się właśnie męczę, podpisujemy kontrakt. Jezus, to będzie minus. Dobra. Aby na to siadło. Albo nie, na coś troszkę droższego. No, siądzie. Dobra. Siadło. Sprzedamy. Całe sobie wszystko przewalimy. Akceptujemy. Skrzynki. 7.5, 6 damy nawet 7,93. No świetny open. No tamten wyszedł w sumie ostatni, także ten ostatni, ten przedostatni. Dobra, otwieramy tam się. No nie wejdzie na 50, 100%, także. No i teraz pewnie siądzie, by siadło. Ja myślę, że ja powiedziawszy mało inteligentnie zagrałem, no i teraz siądzie. Ile to kosztowało? 13 zł to kosztowało, no. No ale tutaj sobie już przewalimy, no spokojnie na 30%, dobra, nie wejdzie. To było blisko. Dobra, mordeczki, ja sobie ostatnią skrzyneczkę otworzę. I mieć już wszystko przewalone.
No, jakby tu była kos... Jezus, ja tamtej nie zauważyłem, tego M9. Znaczy MP9, ja już myślałem, że będzie kosa, tak. Tak już miałem, o Boże. Tak mi serce zaczęło bić. Nie, to trzeba... Za niski procent jeszcze CSGO odblokujemy i... Let's go! Dobra, za 50 potem sobie wpłacę. No i nie wejdzie. Jak jest takie mocne, to nie wchodzi. Dobra, mordeczki, dzięki za oglądanie. Do następnego.